Dzień dobry moi drodzy, czyżby to był wielki powrót na YouTube? Się okaże, czy to dogram, czy nie. E, tak naprawdę jest godzina druga dwadzieścia dwie. My już jesteśmy... Gdzie ty jesteś? A, tu. Na nogach, bo mamy za trzy godziny lot. Zaczyna się w sumie właściwie trochę przygoda. E, a mianowicie lecę na Mistrzostwa Europy e, z kulturystyki i fitness do Santa Susanny, a za trzy godziny mamy lot do Barcelony. Jutro o dwunastej są weryfikacje. E, dzisiaj jest wtorek, e, transportujemy się tam wcześniej, ponieważ nie było jakby lepszej godziny do tego wylotu. E, I w sumie dobrze, bo jakbym miała mieć jutro tak wcześnie lot, a widzę, jak po dwóch godzinach snu e, źle reaguje na to moje ciało, e, które jest mocno już zmęczone. E, dobrze, że jest, lecimy dzień wcześniej, będę miała czas, żeby się wyspać i żeby woda, <laughs> która teraz nam, na mnie naszła, to żeby sobie zleciała po prostu. Jest jakaś tragedia. Więc tak, szykujemy się, zamawiamy Ubera i transportujemy się zaraz na lotnisko. Na piętnaście minutek jesteśmy gotowi, więc możemy jechać. Moje posiłeczki na dzisiaj. Trzy takie same. I tam prawie nie ma nic. Później wam pokażę. <laughs> Wyszliśmy właśnie na lotnisku i idziemy w poszukiwaniu pociągu do Santa Susanny, bo wiemy, że można się przetransportować pociągiem całkiem tanio, bo za sześć euro. Ile będzie w rzeczywistości, to się zaraz okaże. No cóż, po przejściu całego lotniska na drugą stronę niż wysiadaliśmy i przejściu na pociąg, okazało się, że pociągi nie kursują po wczorajszej awarii prądu, więc wracamy się znowu na poprzednią część lotniska e, i idziemy na autobus do Santa Susanny. Zrobimy jakąś przerwę na jedzonko, bo ani ja, ani Wojtek nic nie jedliśmy, a od drugiej jesteśmy na nogach. Na naszym śniadaniu mamy americano z Burger Kinga e, i zaraz tutaj dwa gramy soli wlecą, nie, jeden gram soli i dwadzieścia gram jeszcze masła orzechowego. Coś się chyba mi wylało. Oh no, ono pękło? Nie, chyba nie. Ale byłby przypał. dwadzieścia, ekstra.
No i moi drodzy, wysiedliśmy właśnie w Santa Susanie. Jechaliśmy za dwie godziny, bo ogólnie było bardzo dużo przystaneczków, takich już tutaj przy tych wybrzeżnych miasteczkach to co chwila był jakiś przystanek.
Tak.
I ja na przykład myślałam, że jak ten bus ma przeznaczone miejsca do siedzenia, to to są jedyne miejsca w tym busie, a okazało się, że to taki, jak, taki Z T M-ik, że w sumie to ten gostek się zatrzymał na każdym przystanku, no i każdy mógł sobie tam wsiąść. Eee, no i sobie na przykład stać albo siedzieć na schodach, nikomu to nie przeszkadzało. Idziemy teraz do sklepu, a później e, zameldować się do naszego hotelu na dzisiaj, bo jutro będzie inny hotel. <laughs> Bilet na ten busik nas kosztował trzynaście sześćdziesiąt za osobę e, euro, więc nie ma tragedii, ale pociąg byłby tańszy, szkoda, że nie działały. Dobra, zameldowaliśmy się, mamy...
Masz kamerę ujętą.
No widzę. Zameldowaliśmy się i zmierzamy do naszego pokoiku. Eee, właśnie powiedziałam Wojtkowi, że chyba nigdy, nigdy sama tak dla siebie na pobyt nie zarezerwowałam fancy hotelu. Ale to wcale nie wypadło jakoś źle, bo e, zapłaciliśmy za noc około niecałe trzysta złotych, gdzie w hotelu, w którym my jesteśmy zameldowani jako kadra, jest za noc tam chyba pięćset czy sześćset złotych, a to jest dosłownie hotel kilkaset metrów dalej. E, więc wybraliśmy nieco tańszą opcję na tą jedną noc, a i tak to jest to czterogwiazdkowy hotel i mamy w śniadanie też w cenie i zmierzamy właśnie do naszego pokoju. I tak wygląda nasz pokoik. Mamy dwa gigałóżka. Wyjdźcie na taras. Jesteście na taras?
No jestem.
A. O. I tak to wygląda. No to jest takie resortowe miasteczko to Santa Susanna. Jest otwarty basen zewnętrzny, można posiedzieć. Mamy do niego dostęp też, mamy śniadanie i mamy basen wewnętrzny. I powracając jeszcze łazieneczko. Hello. Oj. O, o. O. A, dobra, wiem. Gdzie karta? I tu jest łazienka. Kabina prysznicowa. No, elegancio. Rozpakowujemy się i idziemy do Lidla. Jakie ładne.
Niestety Santa Suzański Lidl jest biedny w wafle i były albo tylko wafle z solą, których nie mogę, albo kukurydziane, których też nie mogę, więc idziemy jeszcze do Carrefoura. Mamy moje wafelki i chipsiki Wojtusia. Ogólnie ja byłam przekonana, że sin sal to znaczy, że są z solą, a to się okazało, że jednak są bez soli. I stałam i się denerwowałam, że wszystkie wafle są z solą. Po czym jak zaczęliśmy sprawdzać z Wojtkiem ilość soli na sto gram, to się okazało, że to znaczy bez soli. Google Tłumacz dobrze działa.
思い描いてた生活にはとても追いつかない現実にしか居場所はない、わかってるけど、また結論引き伸ばしてる。時に原因。
No i dobra, jest już zaraz dwudziesta. Mój ostatni posiłek na dzisiaj właśnie jest skonsumowany. Umyłam się, zdrzemnęłam się i sobie zaraz idę spać. I tak o. Teraz gram Uno. Hello, witamy Was w dniu drugim. Zmierzamy właśnie z Wojciechem na śniadanie nasze hotelowe. Już ja zrobiłam raporcik. Do dziesiątej mamy śniadanko, a do jedenastej musimy się wymeldować i jest dziewiąta, więc się zbieramy. Co masz?
Arbuzika. Churrosiki.
Fajnie ci. Uwaga, drodzy widzowie, to nasza scena na tegoroczne Mistrzostwa Europy. Myślę, że jest bardzo, bardzo w porządku. Przenieśliśmy się teraz do drugiego hotelu, gdzie będzie odprawa naszej kadry i weryfikacja, e, więc za dwadzieścia minutek przyjdzie trener i rozda nam licencję. Odebrałam swoją już książeczkę do federacji i licencję i jedziemy teraz na weryfikację na inną halę. Przyjeżdża po zawodników bus i nas zawozi tam.
Już po weryfikacji dostaliśmy karty, które nie działają do pokoju, więc Wojtek poszedł je wymienić. Wejdźmy już do tego pokoju, please. Dobra, udało się, weszliśmy do pokoju, więc e, obowiązkowy room tour. Muszę przyznać, że tamten pokój w tym poprzednim hotelu był ładniejszy. Musisz wsadzić kartę tam, żeby zadziałało. No, więc ten wygląda tak. Już mamy takie łóżko i takie duże łóżko i mini telewizorek jakiś. Tamten był ładniejszy i w tym śmierdzi, jeżeli mam być szczera. O, i widok mamy taki trochę z dupy. O, bo to jest nasze... No i to jeszcze jest nasza łazienka. Tutaj mamy wannę. Cześć, jest czwartek, e, dziewiąta i zabieram Was dzisiaj na śniadanie. E, właściwie na śniadanie, z którego ja za wiele nie skorzystam, ale za to pokażę Wam, jak korzysta ze śniadania Wojtek, więc się zbieramy. Tu mamy takie karteluszki i nam babeczka odhacza, co już zjedliśmy wczoraj, zjedliśmy kolację. Idziemy korzystać, mamy niecałą godzinę już na śniadanie. Dobra, tak wygląda mój talerz.
Ogólnie jestem bardzo pozytywnie zaskoczona po śniadaniu w tym hotelu, bo jest mega przystosowany do zawodników. Były dostępne właśnie e, białka jaj, jaja, wafle ryżowe, taki suchy ryż, e, niesolony. E, tak jak wczoraj na kolacji też były jakieś piersi z kurczaka, piersi z indyka niesolone, więc naprawdę mega jest to wszystko pod zawodników. Są na przykład mikrofalówki dostępne, żeby sobie tam jakiś klejk ryżowy czy coś podgrzać, tak jak ja to robiłam. I no dla mnie to jest wow, bo się bałam, że nie będę miała co jeść po prostu i będę musiała kombinować cały czas wszystkie posiłki na zimno z jakichś sklepowych produktów. A tu się okazuje, że pełna profeska, więc zobaczymy, jak tam obiadek pyknie. Dzisiaj jest pierwszego maja i są urodziny mojego misiaczka. Wszystkiego najlepszego dla Wojtusza. <laughs> Bardzo zadowolony, że jest na moim filmie.
Jakby jakiś był autyzm, autyzm miał, kurwa, na tym filmiku.
No, to świętujemy urodziny po zawodach, jak już będziemy w Barcelonie. I w końcu pójdziemy na jakąś randkę normalną, bo od, nie byliśmy na randce od, od, nie wiem, czerwca, maja w sumie, no prawie roku, takiej normalnej, bo ja cały czas się przygotowywałam do zawodów, więc w końcu w Barcelonie pójdziemy do jakiejś restauracji. <laughs>
Zależy.
Przyjechaliśmy sobie na halę, żeby pooglądać zawody e, i przy okazji zobaczyć, jak to wszystko wygląda. E, no tak. Jest trzecia czterdzieści pięć albo pięćdziesiąt. Sorry za jakość, nagrywam telefonem i jest super ciemno, więc e, niestety mam to, co mam. I idę na włosy i makijaż.
Dobra, tu trochę jaśniej. Poczekam chwilkę. E, idę to po prostu do maki- na makijaż, na włosy i na makijaż. Właśnie, godzina robi swoje. E, maluje mnie dziewczyna z Polski, Daga, która też maluje dziewczynę na zawodach w Polsce i przylatuje co roku do Santa, żeby właśnie malować zawodniczki. E, więc przenoszę się z mojego hotelu do jej hotelu. No i powiedziała, żebym sobie rezerwowała dwie godziny na to. Będę miała nieco inną fryzurę niż na Mistrzostwach Polski, bo wtedy miałam hollywoodzkie fale, ale już właśnie z nią rozmawiałam, że hollywoodzkie fale beznadziejnie się przekładało w pozie tyłem i w ogóle w pozowaniu, bo one są wszystkie złączone. Więc teraz będę miała chyba fale objętościowe, żeby one sobie oddzielnie jakby były te kosmyki ułożone i żeby łatwiej mi się przekładało przy pozach. No plus będę miała w sumie pierwszy raz robiony makijaż. Zawsze makijaż przez moją siostrę jest robiony profesjonalnie, nie powiem, że nie. Ale chyba pierwszy raz będę robiła, będę miała robiony makijaż jakby przez kogoś, kto tym się zajmuje na co dzień. Więc trochę się jaram tym, jak to wygląda, bo nigdy nie byłam na takim profesjonalnym makijażu. Ogólnie czuję się turbo beznadziejnie, jakby boli mnie brzuch, czuję, że coś jest nie tak. Jestem bardzo niewyspana, więc mam nadzieję, nie, recepcja jest tam, więc mam nadzieję, że do startu to się trochę ogarnie, bo myślałam, że też waga mi fajniej spadnie, ale ewidentnie e, wstawanie o trzeciej trzydzieści mi nie służy. No i dobra, jest po szóstej, mój make-up zrobiony i wracam do swojego hotelu. Na chwilę się położę i później trzeba zrobić jeszcze dzisiaj raporcik do trenera, pójść na śniadanko, pójść na obiadek i pewnie gdzieś koło piętnastej będziemy się zbierać z Wojciechem na halę. A jeszcze musimy nałożyć pierwszą i drugą warstwę bronzera, bo ja mam na sobie tylko bazę. No jak widać, baza się różni od mojej twarzy, więc trzeba mnie przybrązowić mocniej. W ogóle zobaczcie, jest szósta po szóstej, a tutaj jest jeszcze ciemno. No cóż, i wcale nie jest tak ciepło.
Rough Town Records.
Ah. Haba. Let me show you the
Da Da Danny Beats Classic.
To the left, to the left. I don't want no bad man in my life. To the left, to the left. Don't want no bomber clot in my life.
Smaczny!
Moje też smaczne, bardzo. Dobra, mam już na sobie drugą warstwę bronzera. Znaczy pierwszą warstwę tego do, pod, na bazę, a drugą będziemy nakładać e, albo przed pójściem na samą halę, albo już na backstage'u na hali. I tak się prezentuje obecnie mój kolor. Nabiło po śniadanku. O, no nawet ładnie nabiło po śniadanku. Jestem najedzona teraz. W ogóle, w ogóle nawiązując do tego, co mówiłam, że dostosowane jest jedzenie pod zawodników, to yy, wzięłam właśnie ze śniadanka takie słodyczki zero, zero bez cukru. Yy, były też fajnie zapakowane, więc będę miała akurat po starcie, ale naprawdę tam jest dużo. Dżemy też mam bez cukru, zaraz wam pokażę. O, zakosiłam jeszcze takie dżemy, to będę miała do ładowania na, do wafli. No ale wszystko jest bez cukru, to jest naprawdę, jest wow, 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 wow. I ja dzisiaj na śniadanie jadłam właśnie swój kleik od Ostrowitu, który bardzo polecam. I masło orzechowe od nich też polecam, to jest moje uzależnienie. I do kleiku właśnie były smażone, znaczy takie jak scrambled eggs, białka same. I do tego właśnie wzięłam sobie troszeczkę grejpfruta i mojego masła orzechowego i na chwilę obecną jestem bez soli. Sól dopiero będę miała przed startem. Więc e, drugi posiłek na obiad będzie też kleik, będzie kurczak i masło orzechowe. No i później już będą lądować tylko wafle, e, też zakoszę właśnie kurczaka z, ze stołówki i będzie masło orzechowe. I tak o. I będę miała dzisiaj około dziewiętnastej start. Mam nadzieję, że się nic nie opóźni. Jestem niestety jedną z ostatnich kategorii dnia dzisiejszego, bo startuję w bikini do metr sześćdziesiąt dziewięć. Od powyżej moich kategorii są tylko już dwie dziewczyny do metr siedemdziesiąt dwa i powyżej metr siedemdziesiąt dwa. I to są trzy ostatnie kategorie na dzień dzisiejszy. Wczoraj zawody skończyły się po pierwszej, <laughs> więc mam nadzieję, że my tak nie skończymy, że dzisiaj pójdzie szybciej i dzisiaj też się zaczęły szybciej, bo o dziewiątej, a nie po dziesiątej. I jest trochę mniej, e, powiedzmy, długich występów, bo wczoraj było bardzo dużo e, fitness akrobatycznego i artystycznego i każdy tam ma e, układ. Dzisiaj panowie będą mieli swoje układy, ale te układy są troszeczkę krótsze niż te fitness akrobatyczne, więc e, oby poszło szybciej i żebym wystartowała tak jak, tak jak jest planowo o dziewiętnastej.
Emilia Kus, Diana Engen, Lina Krafte, Barbara Pavelkova, Emilia Smolarczyk and Sadra Fey.
A quarter to the right. Down to the rear. A quarter to the right. And the last quarter facing front. Thank you, ladies. Back in line.
We have seen the five comparison in group, thirty-one athletes.
Niestety bez, e, bez półfinału dzisiaj, trochę smutno, bo tak krótko byłam na tej scenie i ojej.
Nie wyszedł.
Smutno, że tak krótko na scenie. Oczywiście mam niedosyt, ale wiem, że, że taki sport i jakby w sensie wiem, ile jeszcze pracy i, i tak jestem szczęśliwa, że mogę być tu, gdzie jestem i jaką pracę włożyłam w to, żeby tutaj być, więc to koniec, to koniec tego vloga zawodów tym smutnym akcentem, a szczęśliwszym akcentem będzie to, że teraz idę coś zjeść. Dziękuję za oglądanie. No moi drodzy, padło na niezwykle wykwintną restaurację w Santa Susannie, a mianowicie na... O, McDonalda.
Lodem, nie?
Mhm.